Thunder, taka firma pewnego youtubera o nazwie Rezi. Ciekawe, co tutaj w tym się skrywa. Panie Rezi, proszę mnie wyszkolić na godnego youtubera. Mam nadzieję, że po naszej wspólnej współpracy. O kurde, koszuleczka X L K. Zaraz przymierzę. Wlepki Thunder University. Proszę bardzo. Oraz certyfikat dołączenia do szkolenia. Proszę bardzo. No i to wszystko. Nie ma, nie ma złotego przycisku niestety, ale zobaczymy koszuleczkę. Szanowni Państwo, tak się właśnie prezentuje w tej oto koszulce studenta Uniwersytetu Thunder. Mam nadzieję, że coś z tego wyniknie. Dziękuję serdecznie moim przyjaciołom za super prezent. Do zobaczenia wkrótce. Ciao!